Cześć dziewczyny, witam Was na kolejnym treningu naszego wyzwania Brzuch Marzeń. Dziś jestem w doborowym towarzystwie mojej mamy oraz mojej siostrzenicy Blanki. Chcę Wam pokazać, że mój trening może ćwiczyć każdy, zarówno osoba dojrzała, jak i nastolatka, albo właściwie jeszcze nie, bo Blanka nie ma nawet skończonych 10 lat. No to co, zaczynamy. Dzisiejszy trening zaczniemy od tabaty. Będę pokazywała dwie opcje, początkującą i zaawansowaną. Mama będzie robiła opcję początkującą bez podskoku, a Blanka będzie traktowała trening jako zabawę, w związku z tym będzie robiła raz opcję początkującą, raz zaawansowaną, po prostu będzie robiła takie ćwiczenia, na jakie będzie miała ochotę. W tym wieku chodzi o to, żeby po prostu się poruszać i złapać pasję do sportu. No to co, zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, opcja początkująca, tutaj ja pokazuję, pajace. To jest opcja zaawansowana, początkująca step touch. Uwaga i jedziemy. I hops, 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 hops. Dawaj, dawaj. Jeszcze. Jedziemy, jedziemy dziewczyny. Uwaga, połowa za nami. Jeszcze. Mocno pajacyki. I góra, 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 góra. Jeszcze chwileczka i marsz. Maszerujemy. Dobra, następne ćwiczenie, proste nogi, proste ręce. Wszyscy robimy to samo. Uwaga. Jeszcze chwila przerwy i hops, hops, hops. Wysoko noga. Dawaj, dawaj, nie poddawaj się. Jeszcze moment. Góra, góra, góra. Hops, hops, hops. Jeszcze momencik. Wysoko do góry noga. Jeszcze. Dawaj. I marsz. Maszerujemy. Teraz osoby początkujące biegną w miejscu, zaawansowane podpór. I będziemy biec w podporze. Uwaga, i jedziemy. 20 sekund. Każdy robi tą opcję, na którą ma ochotę. Jeszcze moment. Hops, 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 hops. Jeszcze chwila. Dawaj, dawaj, nie poddajemy się dziewczyny. Jedziemy do końca. Cały czas oddychaj. Uwaga. I marsz. Dobrze. Maszerujemy. Następne ćwiczenie. Wszyscy robimy to samo. Pupa lekko wypchnięta do tyłu, ręce z przodu i szybkie nóżki. Uwaga i jedziemy. Dawaj, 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 dawaj. Szybkie nogi, szybkie, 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 szybkie. Dawajcie, dawajcie, mocno. Jeszcze. Dobrze. Hops, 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 hops. Szybkie nóżki. Jeszcze chwila.
Momencik. Dawaj, dawaj, do końca, do końca jedziemy. Ostatnie sekundy. I marsz. W przerwie maszerujemy i za chwilę znowu robisz pajace zaawansowane, początkująca step touch albo noga do boku, jak Ci wygodniej. I jedziemy. Hops, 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 hops. Jeszcze moment. Hop, hop. Jeszcze, jeszcze. Góra, góra. Dawaj, dawaj. Jeszcze momencik. Dasz radę. Hops, hops, hops. I marsz. Maszerujemy. Następne ćwiczenie. Proste nogi, proste ręce. I naprzemiennie noga. Uwaga. Jedziemy. Hop, hop, hop. Wysoko noga. Wysoko. Im wyżej, tym lepiej. Jeszcze moment. Góra, góra, góra. Hop, hop, hop. Jeszcze. Dasz radę, wiem, że jest Ci ciężko, ale wytrzymasz. Wszystko siedzi w Twojej głowie. I marsz. Maszerujemy. Całą przerwę, dziewczyny, maszerujemy. I teraz początkujące biegną. Zaawansowane też biegną, ale w podporze. I jedziemy. Hop, hop, hop. W podporze aktywne dłonie, aktywne barki. Odpychamy się od ziemi i cały czas biegniemy. Jeszcze. Cały czas oddychaj. Jeszcze chwila. Dasz radę. Końcóweczka. I już. Dobra. I ostatnie ćwiczenie zaraz. Trzęsienie pupą. Ale tak mocno trzęsiemy, dobra? Uwaga. I jedziemy. Hops. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze momencik. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze chwila. Mocno, mocno, mocno tupiemy. Jeszcze. Do końca. Ostatnie ćwiczenie w tej tabacie. Uwaga i marsz. Dobra, no to co? Tabatę mamy za nami. Troszkę podkręciłyśmy metabolizm. A teraz możemy zabrać się za ćwiczenie wzmacniające nasz brzuch. Zaczniemy od podporu bokiem. Kładziemy się. My dzisiaj mamy mięciutką trawkę. Uwaga, na łokciu osoby początkujące, na kolanach osoby zaawansowane, proste nogi. Uwaga, trzymaj pozycję i trzymamy. Trzymamy 30 sekund. Trzymaj, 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 dziewczyny. Dobrze, pięknie, Blanuś. Mamusia też przecudownie. Jeszcze 20 sekund. Pamiętajcie, wybierajcie tą opcję, którą jesteście w stanie utrzymać. Jeśli ciężko Wam trzymać na prostych nogach, śmiało możesz robić na kolanach. Również poczujesz mięśnie brzucha. Jeszcze momencik. Uwaga.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Do końca. I zmiana. Szybciutka zmiana strony. Nie tracimy czasu, trening jest krótki. Dobra, jak przyjemnie sobie poleżeć na trawie, prawda? Uwaga, podnosimy do góry pośladki i trzymamy 30 sekund. W tej pozycji ważne jest, że łokieć, bark jest w jednej linii. Biodra są pionowo. Nie przekręcamy w żadną stronę. Jeszcze chwilę, dobrze, wszystko jest dobrze. Głowa wzdłuż kręgosłupa. Patrzymy się do przodu. Nie wyginamy głowy. I jeszcze 10 sekund. Komary nas gryzą w międzyczasie, ale nie ma wymówek, jedziemy dalej. I stop. Dobra, a teraz następne ćwiczenie. Położymy się tym razem na plecach. Ręce wzdłuż tułowia. Co jest ważne, mocno spinasz brzuch. Połóż sobie dłoń pod odcinek lędźwiowy, mocno to ciśnij. Mocno to ciśnij brzuchem, a tą rękę delikatnie sobie teraz ją wyjmij i tu trzymasz. Tu nie ma dyskoteki. Odcinek lędźwiowy, brzuch mocno jest spięty, ręce wzdłuż tułowia, nogi do góry i naprzemiennie. Jedna noga do dołu i powrót, druga noga dół i powrót. Super. Dół, góra. Staram się trzymać 90 stopni, ale jeżeli jest tobie bardzo ciężko, możesz trochę bardziej dać kolana na siebie, też będzie ok, dobrze. Jeszcze. Dobrze. Cały czas ćwiczymy. Dół, góra, dół, góra, dół, góra. Mocno. Jeszcze chwila. Dół, góra, dół, góra. Jeszcze po razie dół, góra i druga noga, dół i powrót. Teraz nogi trzymamy obie w górę i uwagi, obie nogi prostujemy i ugięte. Prostujemy i ugięte. Mniej więcej 90 stopni. Bardzo ładnie, ręce wzdłuż tułowia. Dawaj, dawaj, super. I właśnie teraz patrz, jeżeli masz więcej siły, możesz tutaj niżej dać nogi. Jeżeli ci ciężej, możesz robić tylko hops, ugnij i możesz potem sobie dawać do góry, ok? Jak ci wygodniej. Super, bardzo ładnie. Jeszcze jedziemy chwilę. Jeszcze jedziemy chwilę. I uwaga, proste, ugięte. Proste, ugięte. Możesz ćwiczyć we własnym tempie. Dobra. Uwaga i zrób jeszcze 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2 i 1. Dobra, a teraz unosimy swoje łopatki do góry, ręce wzdłuż tułowia i dotykamy raz jednej kostki, raz drugiej. Jedziemy. Hops, hops, naprzemiennie, hops, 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 hops. Jeszcze momencik. Jeszcze, jeszcze. Hop, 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 hop. Jeszcze chwila. Dawaj, dawaj. Momencik. Hops, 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 hops. Jeszcze. Zrobimy jeszcze 4 razy. 1, 2, 3 i 4. Dobra. Okej, uwaga. Teraz głowa leży na ziemi i teraz naprzemiennie pociągamy się na linię. Jedna ręka do góry, wyobrażamy sobie niewidoczną linię i pociągamy się. Hops, hops, dobrze. Hops, hops, jeszcze hops, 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 dawaj, dawaj. Jeszcze momencik i góra, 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 dawaj, dawaj, jak tam idzie? Ciężko? Jeszcze chwila, wytrzymamy. Uwaga. Okej, dobra. I zatrzymaj. Teraz znowu połóż głowę na ziemi, ręce wzdłuż tułowia. Nogi dajemy do góry i uwaga, to będzie ciężkie ćwiczenie na 3 pupa do góry. 1, 2, 3. Jeszcze. 1, 2, 3. Dawaj. 1, 2, 3. Cały czas ćwiczymy pięknie. 1, 2, 3. Minimalnie podnosimy pupę do góry. 1, 2, 3. Jeszcze. 1, 2, 3. Mocno spinaj brzuch. Mocno, słuchajcie, w międzyczasie zabijam już 2 komary. <laughs> 1, 2, 3. Jeszcze chwila. 1, 2, 3. Jeszcze 2 razy. 1, 2, 3. I ostatni. 1, 2, 3. Super. Powoli przez boczek siadamy. Bardzo Wam, dziewczyny, dziękujemy za dzisiejszy trening i zapraszamy na kolejny. Jeżeli podobał Ci się ten trening, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i widzimy się na kolejnych ćwiczeniach. Pa, pa!